Znajdujemy się w Archiwum Państwowym w Radomiu, w jednym z kilku magazynów archiwalnych, w których zgromadzonych jest ponad 410 tysięcy jednostek aktowych i prawie 4,5 kilometra dokumentów. 1921 rok to początki działalności radomskiej placówki. Jej historia rozpoczęła się tak. 7 lutego 1919 roku naczelnik państwa podpisał dekret o organizacji archiwów i opiece nad archiwaliami. Stał się on podstawą do stworzenia nowoczesnej sieci archiwów w Polsce. Ówczesne władze polskie uznały, że bardzo ważną kwestią jest zabezpieczenie dokumentacji wytworzonej przez byłe władze zaborcze oraz poszukiwanie jej i sprowadzanie z odległych zakątków Rosji, nawet zza Uralu. Maj 1921 roku to w budynku, przed którym się znajdujemy, trzy osoby w czterech niewielkich pomieszczeniach próbowało zorganizować pracę archiwum. Stan ten trwał do końca tegoż roku, kiedy to przeniesiono archiwum do pomieszczeń byłej Komisji Województwa Sandomierskiego. Pracami tymi kierował ksiądz Józef Rokoszny. Następcą księdza Józefa Rokosznego na stanowisku kierownika archiwum został pułkownik Ferdynand Krone, były oficer wojsk rosyjskich. Za jego kadencji rozpoczęto pierwsze próby porządkowania zasobu. Było to jednak utrudnione, bowiem trwał cały czas remont pozyskanych pomieszczeń. Przybycie w 1934 roku do Radomia Władysława Prawdzika, historyka z wykształcenia, archiwisty z doświadczeniem, wprowadziło Archiwum Radomskie na właściwe tory działalności archiwalnej. Rozpoczęto wówczas na szeroką skalę prace ewidencyjne i porządkowe. Można więc powiedzieć, że w przededniu wybuchu II wojny światowej Radomskie Archiwum było dobrze funkcjonującą placówką archiwalną.
Wkroczenie Niemców do Radomia 8 września 1939 roku rozpoczęło bardzo trudny etap w dziejach radomskiej placówki. Przez pewien czas zmuszone ono zostało do zawieszenia swojej działalności. W 1941 roku część zasobu umieszczono na strychu w budynku położonym przy ulicy Staszica. Dopiero w 1942 roku archiwum przeniosło się do 5 pokoi mieszczących się w oficynach przy ulicy Pierackiego, obecnie Niedziałkowskiego, w których umieszczono najcenniejsze zbiory oraz biura. Warunki, w jakich przechowywany był zasób, były katastrofalne. Niemniej jednak przez okres okupacji radomskie archiwum straciło 10% swojego zasobu, co w skali kraju było stosunkowo niewielką stratą. Wraz z wyzwoleniem Radomia w styczniu 1945 roku przez wojska Armii Czerwonej Władysław Prawdzik i podlegli mu pracownicy przystąpili niezwłocznie do zabezpieczenia tej części dokumentacji, której Niemcy nie zdążyli wywieźć do Rzeszy. Władysław Prawdzik przystąpił do rozmów z władzami miasta w sprawie siedziby archiwum. Rozmowy te zakończyły się sukcesem i w 1945 roku archiwum wróciło do pomieszczeń, które zajmowało przed wybuchem II wojny światowej. 1951 rok to ważna data w rozwoju sieci archiwalnej w Polsce. Dekret o organizacji archiwów wprowadzał m.in. pojęcie państwowego zasobu archiwalnego, co przełożyło się na zwiększenie ilości dokumentacji, które powinny przejmować archiwa. Konsekwencje dekretu odczuło też radomskie archiwum, bowiem w szybkim tempie zaczęło ubywać miejsca w magazynach archiwalnych. Władysław Prawdzik ponownie przystąpił do rozmów z władzami miasta na temat nowej siedziby dla radomskiego archiwum. Zakończyły one się sukcesem w 1958 roku, kiedy to radomska placówka na swoje potrzeby otrzymała budynek ratusza miejskiego. Stan fizyczny przejętego obiektu wymagał dużego zakresu prac remontowych oraz przystosowawczych, szczególnie na potrzeby magazynów archiwalnych. Prace te trwały przez 6 lat, a kierowała nimi Helena Kisiel, bowiem w 1959 roku zmarł Władysław Prawdzik. I tak w 1964 sześciu archiwistów i kilku robotników przystąpiło do przenoszenia zasobu z dotychczasowej siedziby na nowe miejsce. Robotnicy ci, jak wspominała Helena Kisiel, mówili, że woleliby węgiel przerzucać, niż nosić akta, bowiem to pierwsze nie wymagało od nich myślenia. Helena Kisiel kierowała radomskim archiwum od 1959 do 1986 roku. W tym czasie zasób radomskiego archiwum był systematycznie opracowany i uzupełniany nowymi aktami pochodzącymi od instytucji państwowych, ale i co ważne, od osób prywatnych.
Brała ona aktywny udział w życiu naukowym, społecznym i kulturalnym Radomia, a siedziba archiwum była miejscem, gdzie odbywały się zebrania naukowe, wystawy, ale i co ważne, po godzinach pracy spotykali się miłośnicy historii Radomia oraz orzechówki majora Michała Osińskiego. Lata 90. to okres, kiedy zapoczątkowano proces informatyzacji archiwów. Jego skutki widzimy dzisiaj, kiedy większość informacji o materiałach archiwalnych możemy znaleźć w sieci, a część zasobów archiwalnych przeglądać w dowolnym miejscu bez konieczności odwiedzania archiwum. Z zadaniem tym musiałem zmierzyć się już sam, bowiem w listopadzie 1994 roku przejąłem kierowanie Radomskim Archiwum. W 2013 roku Archiwum Państwowe po raz siódmy w swojej stuletniej historii zmieniło siedzibę. Nowy obiekt spełnia wszelkie standardy stawiane budynkom archiwalnym w XXI wieku. Posiadamy profesjonalnie urządzoną pracownię digitalizacji, pracownię konserwacji. Właściwie wyposażona pracownia naukowa pozwala w komfortowych warunkach korzystać z zasobu archiwalnego, a sala wystawowa i sala konferencyjna realizować zadania stawiane Archiwum Państwowym w zakresie edukacji archiwalnej. Należy też wskazać, że magazyny archiwalne zapewniają optymalne warunki przechowywania zasobu przez długi okres. Archiwa to nie tylko budynki i stare dokumenty, ale to przede wszystkim ludzie, specjaliści w swojej dziedzinie, pasjonaci, którzy zachowują świadectwa przeszłości, teraźniejszości dla przyszłych pokoleń.